Słyszałem, że jeździcie po juwenaliach.
Tak.
W Olsztynie masz tutaj okazję być. Bo poczuliście już jakąś tą studencką taką magię, bo tutaj ludzie, wiesz, szaleją.
Ej, ja dalej jestem w emocjach, bo ty, ja myślałem, że przyjadę, wiesz, 19 godzina to praktycznie ledwo początek wieczoru, wiesz, jasno, wszyscy gdzieś tam po krzakach siedzą, zaczynają klimat. I szczerze mówiąc nie spodziewałem się po pierwsze ani takiego przyjęcia, bo myślałem, że wiesz, studenci są negatywnie nastawieni, o, bo Bednarek, bo telewizja, to dalej. A stary, to było dla mnie jedno z najlepszych przeżyć w moim życiu, nie? Widzieć, ja zawsze chciałem być na Kortowie, tylko nigdy kasy nie miałem, żeby sobie przyjechać, pobawić się, a tu nagle mogę stanąć na scenie, stary, coś śpiewać dla ludzi, to spełnione marzenia. Byłem po prostu w takich emocjach, że dalej jestem i ja chciałbym tu wrócić, za rok, kurczę.
Właśnie, mówisz telewizja. Czy ta telewizja, czy te całe Mam Talent i tak dalej, no po tych 3 latach istnienia zespołu to coś pomogło?
Tak.
No bo gracie na Kortowie, tak?
O, stary, to nam poodwracało życie do góry nogami, nie?
Gracie na Kortowie.
No ale powiem ci, że nie żałuję tej decyzji, że tam poszedłem, bo dzięki temu to był darmowy PR, piękna, piękna po prostu promocja całego zespołu, nie? Tym, że poszedłem i teraz mówię, tutaj zależało, każdy pewnie myśli różnie, jedni są pozytywnie nastawieni, że się nie zepsujemy, że będziemy dalej grać i się rozwijać, drudzy mówią, no sprzedali się tak dalej. Tutaj chodzi o to, że za pomocą telewizji trzeba coś zrobić, czyli wykorzystać moment, w którym ludzie są zainteresowani tym, pokazać im, że jesteśmy, że gramy serduchem, a nie jesteśmy jakimś wytworem, a co przy tym? Stary, i za tym idą zespoły, kolejne zespoły, młodzi ludzie, którzy powiedzą tak, kurde, ty, Bednarkowi się udało, to czemu mi się ma nie udać? Pójdę, spróbuję, nie? Po to jest ta telewizja, po to jest to wszystko, żeby promować, nie? I mówię, mimo tego całego z jakichś tam, wiesz, dziwnych, niewytłumaczonych rzeczy wewnątrz, ważne jest to, że się ktoś pokazał, że ludzie go zauważyli i może się im pokazywać, nie?
A propos marzeń, czy masz jakieś marzenia oprócz tego, żeby zagrać na Kortowie? Takie muzyczne.
Wiesz co, mam jedno marzenie, czasami być nieznanym, a muzyczne, nagrać płytę na Jamajce.
Na Jamajce.
No, byłem tam, zagraliśmy taką epkę, ale jednak to marzenie jest, żeby nagrać całą płytę, nie? Poczuć jeszcze raz ten klimat.
A prywatnie? Marzenie?
Prywatnie. Wiesz co, nie wiem, stary, ja mam tylko muzyczne chyba marzenia. A prywatnie, co ja bym chciał? Nie wiem, kurde, stary, nie wiem, nie mam pojęcia. O, zagiąłeś mnie tym pytaniem.
No na pewno jakieś, na pewno te wszystkie dziewczyny, co tam stoją, one będą chciały później to usłyszeć.
Ty, będę musiał normalnie jakieś wymyślić, bo... O. To będę musiał to grubo przemyśleć.
Dobra, to jeszcze przemyślisz, a my wracamy do rozmowy.
<laughs>
Co po koncercie?
Dzisiaj mam zamiar się pobawić na dżentelmenie. Wybawić się, poczuć klimat Kortowa, bo jednak nigdy tu nie byłem wcześniej i chcę się dzisiaj wybawić.
No i dalej, no to co, no jednak musisz to usłyszeć, kolejne koncerty, no jutro, pojutrze, no jest taka rola, trzeba grać, pokazywać się ludziom, bawić. Także mówię, no jest pełno pracy, ale jest energia i jest ta
A gentleman może marzenie duecik.
Oj, to rzeczywiście to jest marzenie, muzyczne marzenie. Ale wiesz co, nie chciałbym pod żadnym pozorem, żeby to było gdzieś ustawiane, wiesz, przez menedżerów i tak dalej. Chciałbym kiedyś po prostu, żeby, nie mówię teraz, jak ja dojrzeję do tego, będę gotowy, żeby on przyszedł, klepnął mnie, ty młody, młody, dobre, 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 ty, może coś nagrasz ze mną, chciałbyś coś zagrać, stary, to ja bym po prostu kolana zmiękł, ja bym chyba się ze szczęścia normalnie, nie wiem, rozpłynął.
Czyli same muzyczne marzenia, ale dzisiaj będziesz miał okazję.
Tak, tak. No ale nie wiem, czy wiesz, mam nadzieję, że uda mi się chociaż mu pionę przybić, bo teraz wiem, co czują te nastolatki, które, wiesz, stary, no bo to są emocje w środku, masz idola, autorytet, który, wiesz, na którym się kiedyś tam inspirowałeś kiedyś i to są emocje w środku, podejść czy nie podejść, powiedzieć mu 5 jaką powiedz, czy on mnie oleje, czy mi przybije piątkę i stary, to jest po prostu piękne.
No jego jeszcze nie ma. Ale pomyśl sobie, co te małolatki, co one sobie myślą, jak tu widzą Bednarka.
Ojej.
A co ty sobie myślisz, jak je widzisz?
Wiesz co, z jednej strony, ej, powiem ci szczerze, radość, kurde, że ci młodzi ludzie, bo oni to wszystko nakręcają, jest rozgłos, że ta muzyka może się rozprzestrzenić, bo przecież oni dojrzewają, tak samo jak ja będą mijały lata, tak samo im będą mijały lata, oni będą dojrzewać, będą dorastać, w tym zauważą w pewnym momencie, że nie ważna jest ta telewizja, obrazek, tylko ważna jest muzyka. I oni powinni właśnie w ten sposób myśleć, że patrzeć, promować muzykę, a nie patrzeć obrazkami, nie?
Wiesz co, tak rozmawiamy o tych dziewczynach, nie? To te dziewczyny, które tam te wszystkie tam na zewnątrz stoją, one na pewno mają to jedno pytanie, czy masz tą swoją, wiesz, dancehall queen.
No. No ja znam odpowiedź. Ta odpowiedź jest taka tajemnicza trochę i mam nadzieję, że ta tajemniczość ich pozostanie. Niech ich trochę to zafascynuje, zaciekawi, nie? Także przepraszam, drogie kobiety, drogie fanki, te, zwłaszcza ciekawe tego, no niestety nie mogę wam tego powiedzieć. Musicie się domyśleć, może mam, może nie.
Łapcie Kamila na koncertach. Kamilu, jeszcze na koniec powiedz mi, nie jest to twój pierwszy duży taki koncert, który z kawałków jest takim hotem, że ludzie szaleją przy tym?
Ja myślę, że to jest piosenka Dancehall Queen, bo zawsze zauważyłem, że kiedy zaczynamy ją grać, to ludzie od razu euforia, nie? Że uśmiechy, prosta piosenka, prosty tekst, wesoła melodia i to wystarczy, żeby ludzi porwać do tańca i to jest chyba jeden taki z największych hitów naszych.
Kamilu, na sam koniec pozdrowionka dla Kortowiady.pl i dla tych wszystkich dancehall queen, co tam tańczą.
Okej. Gorące, serdeczne, jeszcze raz, gorące, serdeczne pozdrowienia, Kamil Bednarek, StarguardMuffin, dla wszystkich ludzi, którzy byli na Kortowiadzie, którzy się bawią na Kortowiadzie. Słuchajcie, <laughs> dzięki wielkie, do zobaczenia w przyszłym roku. Big up, bless!